Pranie w snach. Poznaj znaczenie tego snu. Pranie w snach symbolizuje oczyszczenie, odnowę i próbę uporządkowania swojego życia, zarówno emocjonalnego, jak i codziennego. To znak, że twoja podświadomość próbuje wyprać coś, co cię obciąża, męczy lub wywołuje poczucie winy. Jeśli we śnie pierzesz ubrania, to może oznaczać, że chcesz się pozbyć negatywnych emocji, toksycznych relacji lub dawnego sposobu myślenia. To także symbol chęci rozpoczęcia czegoś od nowa, z czystym kontem. Pranie brudnych ubrań wskazuje na konfrontację z przeszłością. Może to być potrzeba oczyszczenia się z błędów lub pogodzenia się z czymś, co wciąż cię dręczy. Taki sen często pojawia się, gdy nosisz w sobie coś, czego jeszcze nie przepracowałeś. Czyste i świeżo wyprane ubrania symbolizują odnowę, wewnętrzny spokój i gotowość na zmiany. To znak, że poradziłeś sobie z emocjonalnym bagażem i jesteś gotowy na kolejny krok. Jeśli we śnie nie możesz doprać plam lub ubrania nadal są brudne, może to oznaczać, że nie potrafisz poradzić sobie z jakimś problemem lub emocją. To znak, że coś w tobie nadal wymaga uwagi i uzdrowienia. Pranie ręczne sugeruje, że samodzielnie próbujesz uporać się z trudnymi sprawami, być może nie mając wsparcia z zewnątrz. Z kolei pranie w pralce może symbolizować potrzebę automatyzmu. Chcesz, żeby coś samo się rozwiązało bez twojej aktywnej ingerencji. Wieszanie prania może oznaczać gotowość do pokazania światu swojej prawdziwej twarzy. To także symbol przejrzystości, uczciwości i tego, że nie masz już nic do ukrycia. Pranie w snach to bardzo symboliczne oczyszczanie duszy. To zaproszenie, by pozbyć się tego, co brudne, trudne i zalegające i zacząć na nowo, lżej i z większą jasnością. Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Biz.